And the clouds roll.
Cześć, z tej strony PGS, to jest odcinek z Ratchet and Clank na PS4 z 2016 roku. Dzisiaj będziemy lecieli na planetę, nie wiem jaką, ale już sobie po prostu sprawdzę.
Dobra, to dokąd lecimy?
No, lecimy dzisiaj.
Musimy się dowiedzieć, co Nefarius robi na planecie Gaspar.
Dzisiaj lecimy na Gaspar. Ogólnie teraz gram na słuchawkach, żeby nie było echa, bo nie wiem, czy było echo, chyba było w Star Wars Battlefront. Ale ja nie chcę, żeby było byle jakiego echa, dlatego gram teraz na słuchawkach. Mam podłączone do AverMedia i AverMedia. No.
Masz wystarczająco dużo śrubek, żeby kupić proton.
Okej, znajdźmy ci nowy plecak.
Nefarius nieźle się tu urządził.
Nie żartowałeś. Rozejrzyjmy się tutaj i spróbujmy coś znaleźć.
To jest chyba baza Nefariusa. O właśnie, zapomniałem powiedzieć, że ulepszyłem troszeczkę Pixelator. Wszystkie litery na niego wydałem, bo to jest najlepsza broń chyba w grze, tak mi się wydaje. Znaczy dla mnie oczywiście. Dobra, karty mamy tutaj sobie takiego. On, ten był koleś, to był chyba główny boss z Gladiatora. Ale pewien nie jestem. Bo Gladiatora... Ogólnie Gladiatora całego nie przeszłem, ponieważ nie umiałem przejść ostatniej takiej planety.
Wzmocnione drzwi. Dlaczego wszystko musi być zrobione z grubego aluminium?
Jeżeli ostatnich challenge. No. Tak więc nie jestem pewien, jaki jest ostatni boss.
Widzę, że mamy gości. Toż to narybek galaktycznych nieudaczników. Mam nadzieję, że podoba się wam u mnie, bo nigdy stąd nie wyjdziecie!
Mi się ogólnie bardzo podoba Nefarius, jest tutaj fajnie.
Śrubek. Pozbądź się kilku i kup ode mnie protonowy dudnik.
Wypas!
Mniej więcej jak trzecie chyba, tak było, żeby coś skoczyć. Po co mam iść tam, skoro mam na skróty? Dobra, zabiłem wszystkich, żeby sobie ponabijać może tego, żeby na nanoteka sobie mieć większego, bo się przyda. Ogólnie już niedługo chyba też będę kupywać nowy mikrofon, bo ten strasznie słaby daje głos.
Niszczyć moje drzwi! Robiłem je Na zamówienie!
Aha. Dobra. Trzeba ich zabić, bo działki chyba będzie najlepiej. Będzie jeszcze nie zabić i wiecie, i ono jest silniejsze chyba wszystkich moich broni.
I po robocie! Chodź, nie zatrzymujmy się.
No nie zatrzymujmy się. Dobrze powiedziane. Okej. Dobra, wezmę pikselatora na wszelki wypadek. Dobra, PGS, stacja badawcza. Okej, idziemy do góry. Pies i fak. Dobra, wszyscy za chwilę zabiję was wszystkich. Dobra. Skrzynki się przydadzą oczywiście na jakieś bronie i amunicję. A nie wiem, czy będziemy chyba musieli kupować, ale nie sądzę. No, pamiętam, że Gaspar nawet się długo do niego przychodziło w pierwszej oryginalnej części.
Dlaczego ci imbecyle wciąż żyją?
I Gaspar...
Poślijcie wszystkie oddziały do sektora trzeciego i załatwcie ich, zanim stracę cierpliwość!
I oczywiście Gaspar nie było tak jakby siedzibą Nefariusa, bo Nefariusa nawet w jedynce nie było. Nic o nim nie wiedzieliśmy, o Nefariusie, nic. Dopiero się trójce o nim dowiedzieliśmy. Okej, ma działko, trzeba tego. I właśnie jeżeli troszeczkę jest zmieniane, bo ten plecak też był gdzie indziej w ogóle.
O nie, wystrzelałem się.
Ale chyba nie pamiętam, czy ten plecak był.
O nie, kolejne roboty bojowe.
Roboty bojowe? Gdzie? Dobra, dobra, przepraszam. Dobra. Zabijemy ich perosytorem. Perosytor poleca bardzo. Najbardziej pikselator polecam kupić. Fuck, plecy. Dobra.
Potrzebuję nanoteku.
No, potrzebujesz. Okej, udało się. Mam tutaj dużo ataku, tak więc no przeżyjemy. Nie chcę ginąć, bo widzę, że ta planeta nie jest aż tak łatwa. Dobra. Predator to się nazywa Predator, a Grantic Predator. Co? Kraina wiecznych lombaksów? No.
Kolejni wrogowie, przygotować się!
To ja zapraszam do krainy wiecznych tych. O Jezus! Wiecznych Guardianów? Boże, ile ich jest? Po mnie.
O! Jezus. Żyję, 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 żyję.
Roboty bojowe.
No nie, no nie, to jest nie fair, bo ja go nie mogę zabić. No co za chamstwo. Dobra, jestem w tym miejscu, co byłem. Dobra, mam kartę w ogóle. Sobie otworzę. No nie na miejscu, wiem. Trzy karty, okej. Mamy duplikaty, tak więc sobie wymienimy. Wymień.
Brawo! Masz komplet kart!
Ale wiem, że mam. To jest, widzę, Kerwan. Dużo, ale inaczej.
Masz wystarczająco dużo śrubek, żeby kupić protonowe dudni.
Dobra, zabijamy ich tym. To jest ich dobre, ale nie wiem, czemu dostajemy obrażenia, bo
Potrójny zamek. By uporać się z tym zabezpieczeniem, należało wcisnąć wszystkie trzy przyciski.
na przykład w jedynce to jak ktoś takiego działka, byśmy niszczali, ale no w sumie gdyś tak by niszczali, to gra by była za łatwa. Dobra, inaczej muszę takim jak zrobić. Takie coś było w jedynce, ale nie, że w tym miejscu akurat, ale były takie rzeczy.
Ratchet znalazł ślizgobuty w tym jakże nieoczekiwanym miejscu.
No, nieoczekiwane.
Włożywszy ślizgobuty, Ratchet wskoczył na szynę.
Chyba na Nebuli G34, nie wiem, jak się to nazywało. Właściwie były te buty. No i ogólnie to jest... Widzę, że tak samo się kieruje jak w jedynce. Znaczy fajnie jest. Dobra.
Wciąż na tropie plecaka odrzutowego Ratchet wzuł swoje nowe ślizgobuty, by dalej penetrować planetę.
Dobra, to więc teraz tutaj pójdziemy, tylko sobie po prostu
Bądź tak, no i już!
przyjść amunicja. Co to jest?
Ratchet skorzysta ze stacji, gdy stanie się posiadaczem plecaka odrzutowego.
Aha, rozumiem. Dobra, lecimy.
Ratchet w pięknym stylu wskoczył na szynę.
Ole. Ale efekty specjalne. Podobnie jest takie sterowanie tym, bo nie wiem, czy na Gaspar właśnie, nie wiem w ogóle Gaspar, bo ja nie pamiętam Gaspar, bo jakoś nigdy Gaspar specjalnie nie grałem.
Przed nami wersaminy.
Wersaminy? Dobra, możemy jej bić. Bić. Ale pamiętam, że w jedynce dało się strzelać na szynie. Dobra. No to się teraz przyda nam pikslator. Dobra. To było łatwe. Gramy dalej. Piaskorekiny.
Lombaksie, chodź tu!
Boss? Czy co?
Spokojnie, jestem przyjacielem.
A.
Wiem, kim jesteście. Lombax i robot, o których trąbią w mediach.
<laughs> A ty jesteś sługusem Dreka. Pomagasz terroryzować galaktykę.
To jest moja codzienna praca. Obiektem mojej prawdziwej pasji są neuronauki. Od mniej więcej roku hobbystycznie kolekcjonuję mózgi telepatornic.
Twoje hobby to zbieranie mózgów? Coś mi się wydaje, że nie masz dziewczyny.
Badanie mózgów to szlachetna inicjatywa. Jeśli uda mi się posiąść telepatyczne zdolności tych zwierząt, stworzę własną armię. Pokażę, że nie można bezkarnie kraść jedzenia z firmowej lodówki. Czyli chcę działać dla dobra wszystkich blarków. Więc, jeśli zbierzecie dla mnie kilka mózgów telepatornic, dam wam plecak odrzutowy.
No. Okej, on kolekcjonuje mózgi, mam mu przynieść. To zostaniemy plecak. Co to jest? To nie jest plecak. Czy nas trollował później? Okej.
Ue, obrzydliwe.
Mam to zbierać?
Jeden. Dobra robota.
Mam dać?
Wciąż są mózgi do zebrania.
On mówi jak psychol, on jest jakiś, nie wiem. Niech sobie chłopak pozbiera mózgi. Niech mu będzie. Dobra. Tak więc to jest takie mniej więcej chyba... Chyba wiem, co to będzie mniej więcej, że... I będzie tak naprawdę więcej i będziemy zbierać sobie je, żeby później pieniądze z nich dostawać. Znaczy mniej więcej jak w trójce takie coś było. Już nie będę mówić gdzie, bo tak. O, to jest zablokowane, widzę. Mam to blokować, tak? Co? Mieliśmy to blokować. Dobra, idziemy dalej. Dobra. Wow, co tam jest? What the fuck? Co to jest? Sorry, że nic nie mówię, ale nie wiem, co... Dobra, otworzymy sobie holokartę. A, tam karabin. Jakiś tam.
Masz wystarczająco dużo śrubek, żeby kupić
Okej, to jest chyba jakiś boss. Będziemy chyba się musieli go zabić. No, nie, nie zabić, on będzie z nami. Nie. Dobra, idziemy dalej. Jeszcze dwa mózgi i będzie dobrze. Co to jest?
Jesteś moim fanem od kilku sekund. What the fuck? Co on robi? Co on tak sobie stoi?
Ratchet skorzysta
Kurde, nie mogę tego użyć.
ze stacji, gdy stanie się posiadaczem plecaka odrzutowego.
Wiem już, Boże. Mówiłeś mi to, Quark. Dobra. Strzelam niego pożogerem, bo nie widzę. O kurczę. Muszę stać z R2, bo tam łapie mi. Bo ja strzelam z kukiem, bo wiecie, bo w jedynce się strzelał z kuka. To został Predator. Predator. Fuck. Ciężki jest, ale... Znaczy nie jest tak ciężki, tylko ma jakieś trudną unikać jego ataki niektóre. Dobra. Teraz musimy iść mu zanieść te mózgi. A sobie pozbieramy, że może będą pieniądze, nie? Jeszcze tutaj. Ale po drodze się będę... Nie wiem, czy będę właśnie tą grę robić na 100%, ale na razie nie mam takich planów. O Boże. Nie, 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 zabili mnie.
Udało ci się! Wracaj, plecak tutaj, aż się roi od telepatronic. Dam ci plecak, jeśli przyniesiesz mi kilka ich mózgów.
Okej. Ja już idę, panie psycholu. Nie wiem, jak go nazwać.
Umowa stoi. Proszę bardzo. Coś wam powiem. Mam też super tajnego infobota z zakładów Dreka. Jeżeli doniesiecie mi jeszcze kilka mózgów, to robocik będzie wasz.
Ty naprawdę masz szajbę na punkcie mózgów, co?
Oczywiście, że tak.
On sam potwierdził.
Dzięki plecakowi odrzutowemu Ratchet stał się podniebnym biczem miriadów planet. No i szybciej docierał do pracy.
Można sobie latać.
Użyj plecaka odrzutowego, by wzlecieć na drogi teren.
A w jedynce to takie były tylko punkty, że mogli się też tylko jakby po wyznaczonej trasie.
Mózg telepatornicy to niezwykle złożony organ.
Siema.
Napiszę o nim rozprawę.
To teraz z Pixelatora nie uciekniesz. Nie ma tak łatwo. Co on robi? Coś ci nie wychodzi.
Dobra, strzelam w to. Nie wiem, co to jest w ogóle. O nie. Serio? No nie, no. Ja myślę, że to się nie kończy.
Wiesz, jak pachnie mózg telepatornicy? Jak wata cukrowa. Dziwne, nie?
Aha. Jaki szajbus.
Broń sprzedaję! Masz czym strzelać.
No ta broń sprzedaje to nie jest jakieś zachęcające. Ale muszę cię kupić, bo tak to bym grę nie przeszedł, chyba że ktoś grę umie przejść kluczem, ale nie sądzę. Czy by tak rzucaniem klucza zabił, na przykład takie coś. Ale ciekawe, czy jakiś znaczy to da się przejść tylko kluczem. Jestem bardzo ciekawy tego. Może się da, może nie, nie mam pojęcia. Dobra. Pikseluzujemy go. Niech stanie się pikselem. Szczerze myślałem, że ta broń będzie robić taki efekt bardziej tego, że tak jakby, kurczę, że efekt będzie robić, żeby ci zmieniać tych przeciwników w przeciwników z jedynki. Mam zdobyć aż 20 mózgów, żeby ten psychol sobie nie pojadł, czy nie wiem, co z nimi robi. To jest dziwne właśnie.
Największym wyzwaniem, przed jakim w życiu stanąłem, było wypowiedzenie słowa telepatornica 10 razy z rzędu. Po prostu niewykonalne. Telepatornica, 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 telepatornica. Widzisz?
Aha.
Jeszcze kilka.
On jest naprawdę jakiś dziwny. O, awans, dobra. Czwarty level, już niedługo piąty i będziemy mieli Pixelatora już na piątym levelu i on będzie OP i będziemy go lepszać na maksa, żeby niszczył przeciwników jednym strzałem. Ciekawe, czy tak będzie dało się. Mam nadzieję, że tak, że to będzie później najbardziej broń OP w tej całej grze. Dobra. Telepatornica, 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 nie, nie. Też nie umiem. Ma rację, ale ja normalnie to zrobię. Znaczy, nie, powiem to na stówę, czy nie wiem. Okej. Dobra, lecimy dalej, bo potrzebujemy ich wszystkich pozabijać. Znaczy, Boże, mózgi pozbierać. Okej, jak no, dobrze. Spokojnie, jak na wojnie, cześć. Cześć.
Cześć. Spokojnie. O lol.
Tak mi przyszło do głowy, że skoro jestem naukowcem i całe dnie spędzam na badaniu tego organu, to powinienem się przedstawiać jako neuronaukowiec.
Nie jesteś. O.
Brzmi bardziej dystyngowanie niż młodszy asystent placówki.
Szybko od razu mamy.
Ej, wygląda na to, że znalazłeś jedną z moich pułapek. Musisz uwolnić telepatornicę, żeby zebrać jej mózg.
Nie. Nie zabiorę się z nim bić. Ja chcę po prostu zrobić to szybko, bo nigdy nie lubiłam takich rzeczy właśnie w grach. Że mam takie rzeczy robić. Najgorsze co mogło być. Żeby zbierać, dlatego o Ratcheta dwójki nigdy też nie przeszłem. Trójkę zrobiłem, bo tam było, ale to było co innego.
Słodkie muszczki, chodźcie do tatusia.
Okej. On to chyba je, skoro mówisz, że to są słodkie mózgi. On ich nie ma, on to je. Nie wiem, naprawdę to jest dziwne. O, fajnie, mogę sobie pobiegać. Teraz biorę sobie od razu. Nie, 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 nie. Dolecę, dolecę. Siema.
Marzenie o armii telepatornic wkrótce się ziści. Oto twój infobot. Pamiętaj, to nie ja ci go dałem.
Dobry wieczór, Blargowie. Prezes Drek się kłania z informacjami o naszym nowym domu. W najbliższych dniach będziecie mogli zauważyć wzmożoną aktywność Blargów w galaktyce. Mimo iż może to zwrócić uwagę władz, jest to konieczny ruch, jeśli chcemy bezpiecznie przetransportować kolektory. A konkretnie chodzi tu o działo obronne Gwiazdotron. To działo jonowe Ziemia-Kosmos broni galaktyki przed inwazjami od czasu, gdy po raz pierwszy wygnano nas pod ziemię. Teraz, kiedy jest rozbrojone, możemy wcielić w życie nasz wspaniały plan. Nasze przygotowania są już w toku, więc bez obaw. Trzymajcie kurs itp., itd., itp. Gdy zniszczymy Gwiazdotron i strzegące go oddziały, rozpoczniemy ostatni etap mojego planu. <laughs>
Nie możemy pozwolić, by Drek zniszczył Gwiazdotron.
Z danych wynika, że działo jest na planecie Batalia.
Oby tylko nie było za późno.
Jeśli szukasz dodatkowego zajęcia, to chętnie ci zapłacę. Przynieś mi tylko więcej mózgów z okolicy. Jeśli znajdziesz je wszystkie, dorzucę coś ekstra.
Nie wiem, co to jest, ale nie wiem, czy warto w ogóle.
Są warte każdej śruby.
O, tutaj mózgi. Mózgi. Dobra, to teraz prawdopodobnie mam się udać. Czekaj, bo widziałem ten teleport. Już się teleportem steleportuję, bo teleportem sobie. Boże, okej, wracamy na statek. To jest chyba koniec. To jest koniec. Dobra, tutaj widzę, że są chyba właśnie te mózgi, no to... O, wymienię tylko opcjonalnie. Wszystkie cele ukończyliśmy oprócz tego mózgi, którego nawet nie wiem, co będę robić. O nie. No i fajnie. No już się walnę, bo zeskoczyłem. Dobra się. Boże, co ja robię? Bo tylko z odcinka zawsze failuję, nie? Dobra, to co? Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, na razie.